Uwaga! Jeśli nie znosisz dramatów lub płaczów lub krzyków, nie oglądaj tego programu, bądź oglądanie lub słuchanie tego filmu zagraża twoim uszom, jak i mózgowi. Cześć. Mam dla was bardzo ważną informację. A tą informacją jest to, że kończę z YouTube'a. Tak. Kończę z YouTube'a, ponieważ nie mam dużo subskrypcji i nikt mnie tutaj nie zna. Nawet nie wiem, co obejrzeć, nawet nie wiem, co nagrywać na swój kanał. Jeśli nie chcecie, żebym odeszła, piszcie w komentarzach. Nie odchodź. Jeśli ktoś lubi moje filmy, niech napisze. A jak ktoś nie lubi, nie usuwam hejtów, już mówię.
Zgoda się, to na serio twarda sztuka. O, nie wiem, Kara, ty ją załatwisz.
Nie mogę.
Mogę ci skopać zadek.
Dopiero co zmieniłam mój kanał, mój nazwę kanału, a teraz kończę z YouTube'a. Bo nikt mnie nie subskrybuje.
Jej kot ma tylko trzy nogi.
To jest dlatego ten powód. Jeszcze jeden, że nie mam co nagrywać. Ja po prostu już nie mogę. Pa!